Witajcie w czwartym już odcinku Mythbusters. Dziś sprawdzimy sobie, czy można wydłużyć dasha Zeri przez ścianę dostawiając jej kawałek terenu, czy Jinx dalej może bez problemu outsmite'ować leśników swoją erką, lub też, czy można wybiec z erki Aurory. Ciekawi? Zaczynajmy. I na pierwszy ogień idzie, czy można przeskoczyć ulta Azira za pomocą E Talona. Sprawdziliśmy to, czy Talon może przeskoczyć ścianę z żołnierzy Azira i efekt był ciekawy. Nie tylko może przeskoczyć ścianę Azira, ale także Anivii. To samo tyczy się ściany, którą może postawić Taliyah swoją erką. Yorick to samo. Talon bez problemu może wyskoczyć z jego klatki. Na drugi ogień idzie mit. Czy można wydłużyć dasha Zeri dostawiając jej ścianę? Spróbowaliśmy zrobić to z Taliyą i efekt jest bardzo interesujący. Zeri nie tylko nie może wydłużyć swojego zasięgu dasha po ścianie, ale także nie może dashować się po samej RC Talii. Dziwne, ale w takim razie wychodzi, że mit obalony. Na kolejny ogień idzie Jinx. Czy dalej może bez problemu outsmite'ować leśników swoją erką? Po niedawnych nerfach Riotu w ulta Jinx przeciw epickim stworom postanowiłem sprawdzić, czy aby na pewno Jinx nie może już outsmite'ować leśników swoją erką. I efekt jest ciekawy, bo tak, Jinx swoim ultem jest w stanie zadać nieco więcej obrażeń niż Smite, mogąc skutecznie ukraść obiektywa. Dla urozmaicenia sprawdziłem to jeszcze na kilku innych postaciach i dla przykładu Ezreal pod AP to samo. Bez problemu jest w stanie zabrać Barona swoją erką, zadając przy tym ponad 1000 obrażeń. Lux, tutaj odpowiedź jest oczywista. Tak, jako Lux bez problemu możemy ukraść czy to Smoka, czy Barona i jednocześnie uniemożliwiając enemy leśnikowi kliknięcie Smite'a. Sprawdziłem to jeszcze na Jhinie i efekt jest do przewidzenia. Pierwsze trzy pociski biją śmiesznie mało obrażeń, natomiast ostatnim jesteśmy w stanie zadać niespełna 2,5 tysiąca obrażeń. Ciekawostka, kiedy sprawdzałem dla was mity, natrafiłem na taki oto śmieszny błąd na Practice Toolu. I ostatni mit tego odcinka. Czy można wybiec lub wydaszować się z ulta Aurory? Aurora jest od niedawna w League of Legends i zirytowała już sporą ilość graczy, między innymi ze względu na jej ulta, ale czy możemy coś na to zaradzić? To zależy, bo nie każda postać może. Przykładowo Ezreal, który na swoim E ma mignięcie, może bez problemu wyskoczyć z jej ulta, ale blinki to nie jedyny sposób na ucieczkę z jej erki. Na pierwszy ogień idzie Morgana i jej Black Shield. Kiedy Morgana użyje swojej tarczy, może bez problemu wyjść lub uniemożliwić komuś wyjście z ulta Aurory. To samo tyczy się różnego rodzaju spell shieldów, takich jak Sivir czy W Nocturna. Olaf to chyba oczywiste, ale tak, można wybiec Olafem na ulcie z pola Aurory i ostatnie jest najciekawsze. Kombując W Fiory z jej Q, możemy wyskoczyć z ulta Aurory, blokując niejako jej zaklęcie. Nieźle, prawda? No i cóż, to by było na tyle. Koniecznie dajcie znać, co myślicie o filmie oraz podrzucajcie swoje propozycje na mity do sprawdzenia. Ja będę się zawijać. Dzięki i cześć.